Dzień dobry, witajcie, z tej strony Palion, to jest nowy film na kanale, a dokładnie jest to Minecraft. Oczywiście no Minecraft, kurde, przecież Palion, ty Minecrafta już nie nagrywasz. Ale wiecie co, ja sobie tak teraz będę nagrywał Minecrafta czasami, bo, albo tak, bo jakąś gierkę chciałem nagrywać, a wypadło na Minecrafta, więc będzie Minecraft. Widzicie, na lajciku wszystko będzie prowadzone, a tym razem mamy mapkę od widza, no i rewelacja. Dobra, co my mamy? Mapka od Czemerdziaka, pozdrawiam cię serdecznie, Czemerdziak. I widzę od razu, że jest to duża mapa, także zobaczymy, co się w niej kryje. No, jeżeli chcecie nowy filmik, bo to jest powrót ogólnie, powrót na kanał z regularnością, nowy filmik z Minecrafta będzie, jeżeli dobijecie osiemset łapek. Pokażcie, że chcecie Minecrafta, Minecraftowicze. Zostaw łapę w górę i lecimy do oglądania, kumple, e, kanału autora. Cyk. Tu macie linka, nie wiem jak go skopiować. <laughs> Nie wiem, nie wiem, ale nieważne. Jednorożec, chcesz nim być, kliknij. Nie chcę być, ja nigdy w życiu wolę być zielonym czy ogórkiem. Jednorożce nie chcesz, nie chcę być o jednorożcem! Nie, nie chcę być. Eee, start, mapka na pięć dziesięć minut? A ona cholernie wielka jest. <laughs> Ogólnie jest tutaj kot właśnie miałknął sobie. Nie, pewnie tego nie słyszeliście, ale nieważne, dobra. Jezus, zapowietrzyłem się. pięć minut. No dobra, zobaczymy zresztą. By, była testowa sześć razy. Mogą być jakieś bugi. Dobra, wytrzymiemy, Palion. O nie, to jest jakiś speedrun. Dzień, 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 noc, noc, noc. O kurde, czemu ja jestem taki... Ciup! Jaki szybcior! Nie, to chyba mi dobrze nie... Dobra, speedrun! Nie! Gościu, lecisz. Czemu teraz? Teraz nie mam speeda, ale dobra, przynajmniej jest łatwiej. Bez speeda jest łatwiej. Mordo moja, nie. Nie wyszło mi to. Ogólnie włosy mam trochę nieogarnięte, bo dopiero co myłem, także... No, będą mi latać po całym pokoju, nieważne. No, ja chcę speeda takiego, wiesz. Zadupić ci speedem chcę. Pa, lecisz! Gościu, nie mam speeda, ale dobra, przejdziemy w takim razie to tak. Nie jest to chyba aż tak trudne, mam nadzieję przynajmniej, bo Palion... Palion, ty jesteś... Już wiem. Jak już są te schodki, no to nie mogę na speedzie! Jezus Maria. Proszę cię, człowieku zielony, nie rób mi... Dobra, to jest jeszcze proste, to na początku to jeszcze Palion przejdzie. Ale w parkurze, od, od razu wam powiem, że nawet w parkurze się poprawiłem trochę, że lepiej mi idzie. Naprawdę wam mówię, naprawdę, ja nie kłamię. O, i teraz... Patrzcie, tu mamy ten checkpoint jakiś chyba. Jezu! Proszę, checkpoint. Tak, to jest... O Jezu, myślałem, że to nie jest check... Dobra, to już, to już w sumie na spokojnie to przejdziemy, ta? Na spokojnie. Palion, ty jednak przeszedłeś pierwszy poziom, to już jest coś. Parkour style z efektami. No co, jakie to jest... Spo... Speed, spawn point, kill, levita... Czemu ja nie chcę lewitować? <laughs> Jump, no jump. Nie, biegniemy, nawet nie czytam tego. Palio... Oje! No nie wiem jak tam skoczyć, czekajcie. Jeszcze...
Jeszcze raz, pożałujmy tego. I ja nie wiem... A bo ja tu speeda dostaję, ja nie wiem, co się dzieje wtedy, respawn. Ja wtedy speeda dostaję. No, ja wtedy speeda dostaję po prostu, ja nie pa... Kurde! Nie! Jeszcze raz. Uuu, dobra, pięknie. I teraz speed! Czemu nie mogę skoczyć? Czemu nie mogę skoczyć, kurde? Ej, nie da się skoczyć. A bo nie mogę tam chyba skakać. Czekajcie, spróbu... spróbuję. A to jak to, jak to zrobić? Halo? Jak to zrobić, mordo? Tak blisko! Jak może będzie to zbugowane, bo mówił, że będą bugi na tej mapie. Mówił, że będą bugi, także... Także najwyżej <laughs> Game Mode jeden się odpali. Ale zobacz, ciemno się robi. Ja nie chcę ciemno. Eee. Time set zero. O, tak będzie najlepiej. Pięknie. Ta jest beautiful pogoda. No niestety w Polsce takiej nie ma jeszcze. Udało mi się. O cholera, co to jest? Nie, nie, nie. Jedno serce. Ja pierdzielę, to jest chore. Co ja mam teraz zrobić? Co to jest? To jest glut? No to mogę skoczyć. Kurde. Nie skocz. Jezus, jeszcze wys... Ja myślałem, że tu jest jeszcze... Ja myślę, o dobra, tu jest checkpoint. Jaki fart. Na szczęście. Ja myślę, bo tu jest, kurde, już nie ma takiego... Nie ma... <laughs> Kurde! Jeszcze raz. Palion, ogarnij się. Dobra, jazda, jazda z tym. Na, na tym, na jednym sprincie, kumple. Zobacz. <gasps> Jezusie. Nie wzy... Cholera, nie rób mi na złość, mordo. Ale mapa, powiem ci, bardzo fajna. Jeżeli chcecie mi wysłać mapki, to na mnie maila albo na fanpage'a linki. Zapraszam serdecznie, link w opisie. Wys <laughs> wysyłajcie mi wie... Kurde. Dobra, nie. Bo jak ja się denerwuję, to zawsze mi nie idzie w parkurze, także porozmawiajmy o tym, jaka w, w Polsce jest piękna pogoda. Możecie napisać, jaka jest u was, bo u mnie jest tragiczna. Na razie mi dobrze idzie, także kot się liże. Kot się pokazałbym wam go, ale nie, nie chcę niszczyć sobie tutaj tego. <laughs> Patrzy się na mnie. Kotem nie! Kurde! Czemu ja tu jestem? Zgiń. O Jezu. Ej, bo mi to... A ja się chyba respię, gdzie zginąłem. To jest bardzo... Autor zrobił bardzo dobrze. No i to mi się pod... No i to mi się... Teraz tam i... Je... Tak blisko. Tak blisko. Tak blisko jak ja. Jajajajajaj. Kot się chyba wkurzył i idzie sobie stąd. A nie, rozciągnął się. Nie, wkurzył się, poszedł se. Poszedł se. A nie, jednak zmienił pozycję. Dobra, jest, jest, kumpel. Powiedz, że to przejdziesz teraz. Co mi, coś mi myszka tak źle chodzi chyba. Czekajcie, sensitivity muszę zmniejszyć, bo mi coś, mi coś tutaj szwankuje i nadal jest to samo. Dobra, może coś z Minecraftem mi się stało. Ale nieważne, ja sobie...
Jezus, kot, nie strasz mnie, green screena mi ruszasz. Dobra, no ja nie wiem, co jest z tą myszką. Co jest? No. O dobra, ja wiem, ja po prostu sensitive miałem na strasznie ten. No, no kot mi miał, czy zaraz cię wypuszczę, kocie, daj mi nagrać odcinek chociaż. Gdzie mam iść? Znowu to samo, dobra, nieważne, coś mi się myszka buguje na tym, tym. Gdzie te... A! Tu, tutaj, dobra, ja się, bo ja mi myszka, myszka mi źle scho- ciężko się skacze z tą myszką. Nie wiem, czy nagranie to będzie jakoś szwankować, ale myślę, że nie, że to tylko na jednym odcinku będzie tak, że nic się... Nie! Kurde, tak daleko. Jeszcze raz, gdzie ja się zrespię? A to mnie respie... Mordo, nie rób mi tak, ziomek. Weź mi daj żyć, ziomek. Dawaj. Dobrze, jest, dobra. No ale ta myszka mnie irytuje bardzo, kurde! Bardzo mnie denerwuje ta myszka, przepraszam, ale myszka mnie irytuje. No nie, no Jezus, znowu w tym samym miejscu, ja nie wiem, czy ja mam jakiś, kurde, sraczkę mam jakąś, że... Czemu, czemu ja tu... Czemu ja tu skoczyć nie mogę? Patrzcie, ja sobie tu muszę... Widziałeś to? Ziomek? To trzeba przejść przez to, ja nie wiem, co to jest. No nie wiem, co to jest, no nie wiem, no. Tu się nie da skoczyć. Wy mi nie wierzycie, ale ja tu skoczyć nie mogę. Pa, widzisz? A nie mogę, pa. Nie mam pojęcia, rynek mi tam, kot, kot nie miał, czy mi proszę, ja chcę przejść. Nie, dobra. Ja to przelecę sobie na gamę modę jeden, bo ja nie umiem, ja, ja po prostu się denerwuję. Ja się za bardzo denerwuję. Kocie, nie mogę cię puścić. Nie, czemu, gdzie ja przyleciałem, kurde. Rynek, już cię puszczam, kocicek. Kot mi miauczy, kot mi miauczy. Kot mi miauczy. Sekunda i lecę wypuścić koteła. Wracam, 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 wracam z pełną pompą, ziomek. Już jestem, już jestem. Cieszysz się? Ja też się cieszę. Ja też się cieszę, że jesteś już. Nie wiem, co mi jest z tą myszką, kurde! Oh, myszka, nie denerwuj mnie. Bo normalnie... O, popatrz, ale to zrobiłem. Ale kurde! Ziomek. Co jest? Czemu ja tu jestem? Nie, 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 nie. Ja byłem tutaj. Nie oszukujmy się. Gdzie teraz? Mordo, gdzie ja mam teraz? Tutaj, dobra. Tu. O dobra, tu jest na razie. Proszę, powiedz, że to jest koniec. Powiedz, że ten pa... No nie, tutaj nie skoczę z tą myszką. I ja walę. Dobra, tutaj powiem wam, że po prostu mi się coś z myszką stało w Minecrafcie i mi się tak strasznie dziwnie rusza, że jak ruszę na bok, to nie wiem, czy wy też tak mieli. Co jest? Czemu mnie zabiło? Co jest? Ja pierdzielę. Ja nawet sam nie wiem, co się stało. Dobra, nieważne, idę tutaj, tu byłem. Ugh. Dobra, jestem. Ale ja nie wiem, co mi stało. Widzicie to? Lekko ruszę. Takie zbugowana myszka jest jakby, ale dobra, nieważne. Da? Przejdziemy przez ten odcinek ten... Przejdziemy jakoś. Mog... Aha, bo ja mam game moda, zapomniałem. <laughs> Zapomniałem, że mam game moda. Ale czekajcie chwilę. Kurde, co jest z tą myszką do cholery, no?
Dobra, no teraz już jest lepiej chociaż trochę. trzydzieści sześć węgla. Tu, a, tutaj połóż diamentowy blok. A, dobra, w takim, w takim sensie. Cztery bloki emeraldów, cztery bloki złota. Co to jest? Ja pierdzielę. Command bloki. Autocrafting. No co to jest? Kurde. Ziomek. Dobra, skopię to, zobacz. Począ- a, początkowe ity jakieś dostanę, co? Ja już myślałem, że tego diaksa dostanę. A tu i kupa normalnie. Nic nie dostałem praktycznie. Co ja, co ja tutaj dostałem? Nic. No nic. Dobra, fast. Ziomek, ja nie wiem, co ja tu mam zrobić, szczerze. Wydaje mi się, że ja tu po prostu mam jakiś, no ten blok jakoś stworzyć. Ale nie wiem jak. <laughs> No zobaczymy zresztą. Jeszcze, dawaj, ziomek, buduj. Ba, dawaj, dawaj, szybciej. Kop, kop, kop. Nie wiem, po co mi tyle tego. Nie wiem, po co mi tyle tego. Kurde. A nie, co ja robię? Autocrafting to jest, tak? Halo. No miał to być auto, autocrafting, ja nie rozumiem, co to jest. Dobra, sam se skraftuję, kurde, już dajcie mi, dajcie mi spokój. Dajcie mi spokój, kurde. Tragedia, ziomek, tragedia. Trzeba sobie samemu radzić, rozumiecie to? Samemu trzeba sobie radzić, no. Szczyt, szczyt chamstwa. Szczyt chamstwa. Buduj to szybciej, ziom. Buduj to szybciej, ziom. Już. Pięknie. Beautiful. Wyśmienicie. I to jest mapka na, kurde, dziesięć minut. Jak pięć dziesięć minut, a ja już gram dwanaście minut i nawet pewnie w połowie nie jestem. Tak, mapka na dziesięć minut gry. F B się odzywa. No, wyśmienicie. Dobra. I co teraz ja mam zrobić? Co ja takiego mam zrobić? Skopać to i teraz mam zrobić pewnie... Chwila. Ja mam teraz... Skopię jeszcze więcej tego. Czemu ja mam tak mało kobla? Co jest? Miałem wiele więcej. A, bo mi się ten skraftował. Piecyk, dobra, ogarniam. To czy jest ten autocrafting, ale nie wiem, jak go używać. <laughs> Też tak można zresztą, dobra. Nieważne. Kop mi więcej tego kobla, ja sobie postawię ten. Pięknie. I tutaj po prostu jestem jakby na survivalu, po prostu zrobię sobie kill off. Kill off se mam zrobić i skopać żelazo. No i tyle w sumie. Chyba tak, chyba tak, tyle w... Ale zaraz sprawdzę w ogóle, co w tamtym pomieszczeniu było. E, no, bo coś tam było. <laughs> Nie no, było jakiś, nie wiem, czy sklep, czy co to tam było. Zaraz czekajcie w sumie. A, jest węgiel? Jest węgiel, dobra, to sobie to też muszę skopać. Potrzebuję węgla, żeby przepalić, kumpel. Muszę przepalić sobie żelazo, żelazo, żelazko muszę przepalić. Dobra, szybko to skopałem. Tu, tu niech się przepala w tym momencie, tak. I ja sprawdzę, co tu jest. Jeden węgiel, jedno złoto nieprzepalone. Jeden węgiel, Jezus, co to jest w ogóle? Ja jak mam...
Cztery bloki eme... Dziewięć blo... Dziewięć emeraldów, jak to zrobić? Chwila, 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 bo coś mi tutaj... Coś mnie denerwuje, strasznie mnie to denerwuje. Strasznie mnie to denerwuje. Z emeraldy, gdzie są? A mamy emeraldy, dobra! A to, to okej. Dziewięć emeraldów i dziewięć żelaza. Cztery bloki emeraldów, jeden blok złota. A ogarniam, dobra, kumpel. Pa, wszystko naraz muszę kopać. Tutaj muszę mieć żelazny. Wszystko naraz będę kopał. Wszys- wszyściutko. Będę non stop kopał. Palion Bob budowniczy zawsze da radę. Palion kop też. Żelazo, żelazo, żelazo. Nie wiem, co mi się dzieje. No, no, no. Dobra, to mi się przepaliło. To mi się przepaliło w takim razie. A czekajcie, co to jest? trzydzieści sześć węgla, trzydzieści sześć że... Jed, jeden węgiel, jedno żelazo nieprzepalone. Jedno żelazo nieprzepalone, jeden węgiel, ta. A ja wolę sobie przepalić. Co wtedy? Co wtedy? Węgiel i żelazo nieprze... Taki prosty sposób, a ja się męczę. Nie, do cholery, co ja robię? A i dlatego, bo to po prostu będzie szybszy sposób. W takim to jest... Tak, no da, craftuj to. Ciup, pluję węglem. Daj to, daj to, oddaj. Jeden, dwa. No. No craftuj. Nie gadaj, że ja tu muszę pojedynczo. Pojedynczo to muszę. Pojedynczo, ja pierdzielę. Ale w sumie to jest fajne w sumie. Autorze, powiem ci, że bardzo fajna mapa. Czasem denerwująca, ale powiem ci... Like. Normalnie lajka ci zostawiam. Bardzo fajna mapa, podoba mi się niezmiernie. Gratuluję, że ci się taka mapa udała. Mega mi się podoba. Jeżeli oglądasz ten filmik, bo to już chyba dawno mi wysłałeś tą mapę, no to mordo, fajnie jakbyś zrobił kolejną, bo mega mi się podoba, naprawdę. No, no i tyle. Ej, ziomek, ej, zio... I co ja mogę zrobić z tego? Czemu nie? Noc się robi, trzeba to zmienić. Trzeba to zmienić, trzeba to zmienić, proszę bardzo. Już nie ma nocy, Palion przestawił na... Palion jest takim, wiecie, yy, zbawcą, kurde, takim bogiem, który po prostu mi przestawiać godzinę. Co to jest? Aha, po prostu piasek. No nie, no dobra, fajnie. Tak też można. Nie wiem po co mi tyle tego, ale niech będzie. Dobra. Nieważne, co ja mogę z tego zrobić w takim razie? Żeby mieć dziewięć żela- dziewięć żelaza tylko! Jak ja to zdupiłem, no to po co ja tego tyle robię? No, no dawaj mi to. Dziewięć żelaza, dobra, będę... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć... O jest, proszę bardzo. Proszę bardzo, ile ja muszę mieć? Cztery bloki... Jeden blok żelaza, cztery bloki złota. Cztery bloki złota, cztery bloki złota, cztery bloki złota, ale to muszę sobie kilof żelazny zrobić i teraz pokopać sobie złoto, no.
No bywa, ziomek, ziomek bywa. Szybko, szybka piła, szybka piła i lecim na Szczecin. Kopiemy. Jest ile? Pięć, nice! Jeszcze jeden blok. Mamy to zaraz, zaraz damy radę, kumple. Zwyciężymy, zwyciężymy ten teamfight. Nareszcie, uda nam się. Ja w to wierzę, rozumiecie to? Ja w to wierzę, uda nam się. Damy radę, kumple. Dziewięć, wystarczy. Jeszcze tylko węgla trochę. Damy radę. Uwaga, to są ostateczne walki, wojny. Jeszcze raz. Jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden. Sześć tylko? Co? Ja chciałem mieć węgla trochę. Jeszcze dwa, tak? Nie, więcej. Tyle. Gdzie jest ten mój cały węgiel? Halo? Gdzie ty się zgubiłeś? Ej, mój węgiel się gubi, on się traci. Ciup, sam se całą wyspę zaraz. No pa, jeden mi wypadł. Dobra, mamy to. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Nie to, to dawaj mi. Trzeci, czwarty, piąty. Jest wszystko? Gdzie mi się... Znowu patrzcie, to się gubi, to się normalnie gubi. Miałem wszystko. Jest, jest. Ostatni, ostatni. Uwaga. Jeden, dwa, trzy, cztery. Patrzcie, to jest to. Zwyciężyliśmy. Uwaga, chwila prawdy. A nie, jeszcze muszę to tutaj rzucić. Patrzcie. Raz, dwa, trzy, uwaga! Coś nie działa. Coś nie styka, pany. Jed... Kurde! Jeden, dwa, trzy. Jest! Jest! Kumple, uwaga, uwaga! Ostateczna chwila! Je, yeah, udało się nam, udało się nam. Jezus, ta myszka jest y, opętana. Musimy się przedostać na drugą stronę wyspy. Aha, rozumiem, rozumiem bardzo, bardzo serdecznie rozumiem. W takim razie ja wezmę sobie tylko dirta, trochę drewna i zmykam z tej wysepki, zmykam konkretnie, po prostu sobie ucieknę stąd. Mam nadzieję, że to nie będzie jeszcze tak długo, bo już filmik ma trochę minut. A maksymalnie chciałem właśnie takie dwudziestominutowe, a ten filmik będzie miał ponad pewnie dwadzieścia minut, tak mi się przynajmniej wydaje. Zobaczymy zresztą. Coś się stanie, to co będzie, to będzie. Zobaczymy, zobaczymy. Wszystko się okaże w swoim czasie. A, Jezus, tu jest koniec wyspy. Ja, to jest jak Skyblock, tak jak kurde, czuję się jak ze starych... Chcecie Skyblocka? Mogę nagrać Skyblocka z siostrą, o, ale będzie beka. B, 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 beka, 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 beka. dwadzieścia dziewięć, nie wiem czy to starczy, wątpię. Ale wezmę jeszcze trochę skopię. Na wszelki wypadek, może, może jeszcze pewnie na coś będzie potrzebne, co nie? Na, na wszelki wypadek, zawsze się przyda. Dobra, biegnę tam, kumple. Jazda.
Dobra. Zobaczymy, czy starczy tego dirta. Nie wiem, po co w ogóle to drzewo tam jest. To jest chyba tak, taka prowizorka. Też mi się tak wydaje, że to jest taka prowizorka po prostu. Też mi się tak wydaje, kumple. Zobaczymy zresztą, no. No kurde, pany. Tyle wysta... Banan... Nieskończony tunel. Co? Przecież on będzie sk- Halo. A ja mam tą myszkę jeszcze zwaloną, to zobaczymy. Nie wiem, będę biegał non stop. Pobiegam sobie. <clears throat> Zawsze jak jest taki nieskończony tunel, to zawsze jest coś na końcu. <laughs> Zawsze. No bo ja będę biegał tak, będę biegał non stop w kółko. Zobaczymy, co z tego będzie. Będę non stop biegał w kółko. Nie mogę w drugą stronę, bo to się jakby odkręcam potem. Muszę się tak zakręcić i zaraz zobaczymy, co z tego będzie, kumple. Zakręcę, zakręcę brzdącem. Uwaga, uwaga, zaraz zobaczymy, co z tego będzie. Obk- ja mówiłem! Nieskończony tunel, a jednak ma swój koniec, kumple. A jednak ma swój koniec. Jednak ma... Matma i ja. Jak ja to widzę, to mi się płakać chce. dziewięć razy... Opa, widzisz? A ku... Nie wierzę w to, jest jakiś zbieg okoliczności. dziewięć razy cztery to jest... dziewięć razy cztery, ile to jest? No trzydzieści sześć, ziomek. Pro... Nie, co jest z tą myszką? Jak to źle? A, bo tu jest jeszcze... A, bo tu jest plus minus jeszcze. To, a ja, ja myślałem tylko, że te <laughs> dziewięć minus to jest trzydzieści sześć plus pięć. A, czyli będzie trzydzieści siedem, dobra, easy. Tylko mi coś ta myszka nie działa, ja nie wiem, co z nią jest. Eee, czy na spawnie była tabliczka z jednorożcem? Tak. Była, bo ja chciałem, miałem się zamienić w jednorożca, ale nie chciałem i dlatego to było. Czy na spawnie widać było niebo? No pewnie. Mordo, banalne. Pisałem to w mailu, ale dałem pytanie, ile mam lat? O lat, ja w maila to na Facebooku dostałem. dziesięć chyba. Bardzo, Jezus, wygrałem życie. To też, a, jak masz na imię, to wiem, Bartek, to wiem, Bartek. I masz dziesięć lat, a ty takie mapy tworzysz. I ty się znasz na tych, tych. Bardzo, bardzo fajnie, stary. Poda-, podasz y, mój kanał w opisie, masz w comment bloku linka. Postaram się, mordo, jak dam to razy w ogóle skopiować. Jeśli chcesz, że... A to jest już koniec ogólnie, nie? Jeżeli chcesz ze mną pogadać, klik w ten guziol po odcinku, bo chciałem pogadać z jakimś sławnym Ju-, Ju-, Jupiterem. A ty jesteś tu, mordo, pozdrawiam cię normalnie. No, kliknąłem, nie wiem co to. Uwaga. Mój mail, czy emerdziak i tak dalej. Możecie pisać, możecie pisać, ale nie wiem, jakąś taką niespodziankę zróbcie. Mordo, dzięki ci za mapę, była rewelacyjna. Kolejne mapy, ziomy, albo w... Yy, na maila, czy na fanpage'a, na prywatną wiadomość lub na maila, który jest w opisie. Dziękuję za oglądanie, ziomy, żegnam się z wami. Serdeczna piona!